Chociaż trochę wolnego.
Amelka! Dlaczego jesteś zła? Jeszcze nic nie powiedziałam.
Wiem, że czegoś ode mnie potrzebujesz.
Chciałam, żebyś zrobiła mi zdjęcie. Kwiaty właśnie zaczęły kwitnąć.
Nie.
Dlaczego nie? Nie jesteś zajęta.
Ponieważ chcę sobie porysować. Mam dość już was wszystkich.
Znajoma od 2 dni nie wrzuca zdjęć na Instagrama, a ty chcesz tylko rysować?
Alicja, zrobię ci zdjęcia jutro, dobra?
Potrzebuję ich dzisiaj. Za godzinę na zewnątrz będzie idealne światło do zdjęcia. Więc przygotuj się.
Każdy czegoś ode mnie potrzebuje. Nikogo nie obchodzi, że chcę odpocząć. Chciałabym stać się duchem, żeby nikt mnie nie widział. Szkoda, że nie jest to możliwe i będę musiała ponownie odłożyć rysowanie. Leo, chodź tu, pomogę ci z testem. Nie chcesz, to nie. Alicja, to chodźmy zrobić zdjęcia. Co? Najpierw mnie rozproszali, a teraz sobie poszli?
Muszę znaleźć pozy do zdjęcia.
No dobra, szukaj szybciej. O, i ty się pojawiłeś. Najpierw zrobię zdjęcia Alicji, a potem poćwiczę z tobą.
O, Leo, zrobisz mi zdjęcie?
Ej, ja to miałam zrobić.
Okej, pomożesz mi w teście?
Jasne.
No i spoko, poradzicie sobie beze mnie.
O, spójrz, chcę takie zdjęcie.
No tak, teraz zrobię ci takie zdjęcie i wszyscy będą cię subskrybować.
Postaram się.
Dobra, Alicja, chodźmy.
Leo, nie prosiłam cię, ale Amelka była całkowicie oszołomiona.
Wiem, mi też nie pomogła.
Aha, ignorujecie mnie. Jasne, ignorujcie mnie. Wystraszyli kota kiełbasą.
Swoją drogą, gdzie Amelka? Była tutaj.
Nie wiem.
Haha, bardzo zabawne.
Pewnie gdzieś się ukrywa, po prostu nie chce pomóc swoim przyjaciołom.
Chciałam po prostu odpocząć, co w tym złego?
Pójdę jej poszukać.